Z ostatniego raportu o sytuacji finansowej gospodarstw domowych wynikają cztery główne wnioski. Po pierwsze, mamy do czynienia z utrzymującym się wzrostem dochodów gospodarstw domowych. Po drugie, utrzymuje się stabilna dynamika popytu konsumpcyjnego. Po trzecie, przy stałej stopie oszczędności gospodarstw domowych dochodzi do zmiany struktury generowania oszczędności wśród gospodarstw domowych. I po czwarte, w ostatnim kwartale najbardziej popularną formą inwestowania aktywów finansowych wśród gospodarstw domowych były aktywa o wysokiej płynności i niskim ryzyku. Jednocześnie wzrost zobowiązań wiązał się przede wszystkim z kredytami długoterminowymi. Chciałbym zwrócić uwagę na kontynuację wzrostu dochodów gospodarstw domowych, które w pierwszej połowie bieżącego roku przyrastały jednak wolniej niż w drugiej połowie ubiegłego roku. Wiąże się to przede wszystkim z obniżoną dynamiką dochodów z pracy najemnej. Niemniej jednak optymistyczne dane z rynku pracy za trzeci kwartał pozwalają sądzić, że owe obniżenie się dynamiki dochodów gospodarstw domowych ma charakter tymczasowy i możemy spodziewać się dalszych wzrostów w drugiej połowie bieżącego roku. Więcej szczegółów można odnaleźć w raporcie opublikowanym na stronie internetowej Narodowego Banku Polskiego.